Cześć, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku. Nazywam się Ciekawy Piotr. Kanał prowadzę od ósmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i od tego czasu zebrało się wystarczająco dużo komentarzy, by zrobić z tego odcinek. Czyli w tym odcinku będę cytował wasze komentarze i odpowiadał na nie. I jakie to komentarze i co jest napisane? Zapraszam do oglądania.
Kierunek wschód. Tam musi być jakaś cywilizacja.
Prorocze słowa. Chyba masz rację, Robert. Te słowa chyba były prorocze. Początek płyty D V D, Miś Uszatek, największe przygody. To jest V C D. Każda płyta, twoje media była V C D. Otóż nie. Ta płyta z Misiem Uszatkiem była naprawdę D V D. Idziemy dalej. Play Murhur Soccer, część druga. O ku... W końcu znalazłem te wszystkie gry z kurczakami. No być może z kurczakami, ale na przyszłość proszę żadnych wulgaryzmów. Sokrates to jeden kropka P L, część druga. Promo S M. Właściwie to nie wiem, co to jest Promo S M, ale chyba jakaś aplikacja, której nie rozumiem. A może wy wiecie? Piszcie mi w komentarzu. Idziemy dalej. dziesięć gier mojego dzieciństwa. Oddaj mi psa, kur... Miałeś pożyczyć tylko. Jakiego psa? Mam swoje psy. Nikomu nie pożyczyłem. Nie wiem, o co ci chodzi. Jak mówiłem, żadnych wulgaryzmów. Od miesięcy próbuję znaleźć Sokratesa do pobrania. Dosłownie masz na płycie, czy skądś pobrałeś? Nie pobrałem ich. Mam Sokratesa z płyty. Kiedy byłem mały, dostałem od pani Pedagog i była bardzo fajna. dziesięć gier z dzieciństwa dwa. Item Media. Sinbad i doktor Dolittle w moim sercu. Co prawda, ja tych gier nie miałem. Ja miałem własne gry z Item Media, a każdy miał inne. Lecimy dalej. dziesięć gier Pegasusa. doktor Mario i tych ostatnich dwa nie miałem, ale całą resztę to kur zajebte gry. Bardzo je lubiałem. Jeszcze były Żółwie Ninja albo taki samolot, strzelec, chmurki chyba, czy latarnie morskie. Tak, dzwoneczki wypadły, a najlepsze w ogóle to były Adventure Island trzy i Chip i Dale. No tak. To też były ciekawe czasy, jak na gry z Pegasusa. Następne to DeviantArt. Moja strona to Gochman. No, widziałem tę stronę. A wy jakie macie strony na DeviantArt? Piszcie mi w komentarzu.
dziesięć gier Pegasusa dwa. Aż przypomniałeś mi dzieciństwo. Nie ma za co. To były czasy. Grało się w takie gry. Dokładnie. Klasyka. Doki Doki. To był hit u mnie w domu. Do tego Contra, Bomberman, Galaga, Icy Climber. Aż się lekko kręci. Dokładnie. Ale co się kręci? Bo ja nie rozumiem. Bomberman, Contra i Doki Doki Yunchi przeszłem całe najtrudniejsze Contra, ale dałem kuzynem radę. Co ciekawe, większość tych gier po raz pierwszy też poznałem u kuzyna, a miał ich sporo. Teraz moja ciekawa historia. Ile masz lat? Gdzie chodziłeś do szkoły? Mam dwadzieścia pięć lat, a do której szkoły chodziłem? To moja sprawa. Moja szkoła, moja sprawa. Początek płyty V C D Wyspa Krabów. To jest V C D. Każda płyta z tej gazetki to była V C D. No tak, masz rację, Doma. Początkowo napisałem początek płyty D V D, bo zazwyczaj tak się pisze, więc też tak napisałem. Ale kiedy sprawdziłem, że też piszą na YouTube początek płyty V C D, więc zmieniłem tytuł. Dalej, dziesięć zwierząt na boisku. Bardzo fajny film, pozdro. Ja też cię pozdro. Czemu nie ma część twoich filmów, szczególnie ten o najlepszych kanałach na YouTube? Chodzi ci o dziesięć najlepszych kanałów na YouTubie? Cierpliwości, kiedyś na pewno się pojawi. Jak widać, ktoś pamięta mój poprzedni kanał, którego straciłem. dziesięć gier nie mojego dzieciństwa. dwa. Item Media. Czy jest możliwe jeszcze zagranie w tą grę? Mowa o Sindbadzie. A jak tak, to jest gdzieś strona, na której można byłoby pobrać grę. Tak naprawdę to ja to nagrałem z YouTube'a. Myślałem, że gdzieś znajdę na przykład na Allegro albo na O L X płytę, żebym ci powiedział, ale niestety nie znalazłem, żebyś mógł kupić. Początek płyty V C D Tajemniczy Ogród. Damn, dajemy ten Piotr. Jakubie, ja nie rozumiem tego dialogu. Piotrze, czy ty masz Discorda? Nie, to masz. Nie mam. A teraz ja i kropka trzysta osiem. Człowieku prosty, nieświadomy swoich krzywd. Że co? Jakich krzywd? Ja nikogo nie krzywdzę. Mordo, nie rób takich filmów. Jak chcesz z kimś pogadać, to go zaproś, a nie wycinasz kwestię jakiegoś filmików, bo to kripolskie. Pewnie nie miałeś złych zamiarów, ale wygląda to strasznie dziwne. A jak miałem zaprosić kropkę trzysta osiem, skoro nie wiem, gdzie mieszka? Wcale nie wyjęte, ale dobre starania. To są wyjęte sceny, ale starałem się jak mogłem. A teraz odpowiedź do Teobańkologa o Halloween. Mam pytanie, co się stało z twoim kanałem? Niezły Piotr. Wcześniej widziałem niektóre twoje stare filmy i mi się one podobały, więc czy zamierzasz je zreuploadować?
Chyba zreprodukować. Tak zamierzam. Ale cieszę się, że ktoś pamięta mój dawny kanał, Niezły Piotr. Tak się kiedyś nazywałem, ale straciłem kanał. Kiedyś zrobię sobie odcinek. Nie ciekawy Piotr. Nie noś koszulki z napisem C P. To ma też inne znaczenie. Nie. A czemu nie? Mój awatar nosi taką koszulę, jaką chce ta. Przetłumaczyłem Tintin i Alf Art. Fajnie jest spotkać innego Polaka, który zna przygody Tintina. Przeczytałem już Cygara Faraona, Błękitny Lotos, Pęknięte Ucho, Czarna Wyspa, Krab o Złotych Szczypcach, Tajemnicza Gwiazda, Tajemnica Jednorożca. Film z dwa tysiące jedenastego roku też oglądałem i rzeczywiście jest świetny. Pozdrawiam Cię, Kacmac i innych fanów Tintina. Ciekawe, to dlatego zauważyłem to u Ciebie na D A, czyli na DeviantArt. Moja strona to Ciekawy Piotrix. Zapraszam. Początek kasety V H S Wyspa Skarbów. Nie jesteś taki ciekawy, jak się wydawało. Jak widzimy, nie wszyscy doceniają mój kanał. A teraz dziesięć gier nie mojego dzieciństwa trzy. Segment z Tetrisem najlepszy. Fajny film. No fajny. Ale wolałbym komentarze od was, jakie wy graliście w gry w dzieciństwie, żeby zrobić z tego odcinek. Więc piszcie. A teraz posłuchajcie moją historię z nadmorza dwa. Ja byłem na wakacjach w Szczawicy w Pieninach. Jedno z, najlepiej, jedno z najpiękniejszych miejsc, jakie odwiedziłem w życiu. To ciekawe miejsce. Zobaczcie na zdjęcia. Wow, jesteś taki mądry i twardy. Twardziel z ciebie. Mądry i twardy. Pewnie chodzi o to, co tam było w Fordzie Gerhanda. Pod latarnią morską w Świnoujściu. I na koniec dziesięć zwierząt podczas sportu. Mam pytanie, jaki jest twój rodzimy język? Jaki jest język? Normalny. Tylko że mój język jest oryginalny. Na przykład, kiedy czasami mówię sam do siebie, albo mówię za szybko i niewyraźnie. No, to tyle komentarzy. Oczywiście było więcej, ale wolałbym o nich mówić w innym filmie. Jeśli chcecie kolejny odcinek o komentarzach, to piszcie w komentarze, zwłaszcza w filmikach, gdzie komentarzy nie ma. Na przykład gram w gry. Albo początki płyt D V D, jakie teraz widzicie. No, to tyle na dzisiaj. Jeśli odcinek wam się spodobał, subskrybujcie mój kanał, kliknijcie w dzwoneczek i zostawcie mi łapkę w górę oraz pokażcie mój kanał innym. I trzymajcie się. Cześć!